Po raz drugi w tym roku w Urzędzie Gminy Łuków odbyła się akcja szczepień przeciwko COVID dziewiętnaście. Organizowano ją wspólnie z Lubelskim Urzędem Wojewódzkim.
Prowadzimy tę akcję szczepień i staramy się uświadomić ludzi, jak bardzo ważne są te szczepienia dla społeczeństwa, dla nas wszystkich, prawda, dla bezpieczeństwa. Jeździmy w zasadzie po całym województwie lubelskim. Akurat w dniu dzisiejszym jesteśmy w dwie karetki. Jedna jest w miejscowości Niemcy, a my zaś przyjechaliśmy tutaj do, do Łukowa. Jeżeli chodzi o zainteresowanie, bywa z tym różnie, prawda? W zależności od dnia, czy jest to dzień roboczy, czy, i, i, czy to jest weekend. W każdym razie mm, trudno jest określić tę liczbę. Raz przyjdzie dwadzieścia osób, raz przyjdzie pięć osób, więc w zasadzie nie ma, nie ma takiej zasady, tak? Poszczególne miasta, wsie dosyć starannie promują ten fakt, że my przyjeżdżamy tutaj do, czy też do S P, czy do urzędów miasta, czy do jakichś lokali wyznaczonych właśnie przez, przez burmistrza i możemy szczepić tych ludzi. Są wysyłane niekiedy es em esy informacyjne, żeby państwo mogli przyjść i się zaszczepić. Nie potrzeba wcześniejszej rejestracji, wystarczy skierowanie. My sobie to skierowanie analizujemy. Jeżeli jest wszystko w porządku, od razu na miejscu możemy zaszczepić.
W ubiegłym roku w Urzędzie Gminy Łuków odbyło się siedem akcji, w tym roku dwie. W sumie szczepionkę przeciwko COVID dziewiętnaście przyjęło czterysta dwadzieścia siedem osób. Mobilne akcje szczepień odbywają się również w Urzędzie Gminy Stanin.
Akcje szczepień potrzebne są nam jak powietrze, ponieważ mamy szansę wyjść z tego kryzysu pandemicznego. No i oczywiście zapewnia to nam lepszy komfort zdrowotny. Dlatego popieramy to, szerzymy jak najbardziej wiedzę o szczepieniach i chcemy, aby jak największa ilość osób się zaszczepiła. Ze, ze względu po prostu na e, samą lepszą kondycję swo- swojego zdrowia, no i wiadomo, że kondycję całego narodu. Pandemia w dalszym ciągu jest, trzeba z nią walczyć. Zachęcamy jak najbardziej do szczepień i antyszczepionkowców prosimy o to, aby nie przeszkadzali nam w naszej pracy i w życiu naszego narodu.